Witam widza serdecznie. 13 kwietnia, niedziela. Ja już wyjechałem. Znajduję się dokładnie na mopie Polkowice, niedaleko Lubina. I dzisiaj zaczynam od czegoś innego. A mianowicie jadę odebrać naczepę nową do Austrii. Także dzisiaj dolatuję do Niemiec, gdzieś pod Norymbergę. I jutro mam w planie z rana dolecieć do Austrii, wykupić naklejkę na Austrię, no a później lecę do Bergera, odebrać naczepę, sprawdzić, czy wszystko w komplecie, całą listę mam, kwitki wszystkie potrzebne też mam. Także, no co, zostaje dzisiaj nam sama jazda, jutro jechać odebrać naczepę, załadunek w Austrii. Miejscowości na razie wam nie powiem, bo moja pamięć tak daleko nie sięga. <laughs> Także musicie chwilę poczekać. I co? No i lecimy z tematem. Zapraszam was do oglądania filmu. Łapeczka w górę, subscribe, jeżeli wam się podoba, bo pod ostatnim filmem widziałem bardzo dobry odzew. Jak na <laughs> no, siebie twórcą to nie nazwę, ale no jak na taki filmik to myślę, że bardzo fajny odzew był w postaci wyświetleń. No i co? I lecimy z tematem. No, witam ponownie. Poniedziałek, 14 kwietnia. Do Austrii zostało mi jakieś 360 km. Wbijam się na granicę, jadę ogarnąć naklejkę, niby mam, no ale zmienił się numer rejestracyjny auta. I tam podobno jakieś zmianki weszły, że musi być nowy numer, znaczy nowa naklejka. Także jadę to ogarnąć, odbieram naczepę i lecę ładować. Także słyszymy się później. Delikatne sprostowanko z naklejką na Austrię, gdyż nie byłem świadomy tego. Pani mi powiedziała na granicy, że naklejka jest przypisana do auta, czyli do numeru VIN, a jak się zmienia numer rejestracyjny, to podobno nie trzeba zmieniać.
No i witam się ponownie z wami. Prosto ze słonecznej Austrii. <laughs> Jesteśmy w Bergerze. Znaczy w sumie ja jestem w Bergerze. Jestem w Bergerze, naczepkę odbieram, sprawdzamy wszystko jeszcze. Człowiek się jakoś tak przyzwyczaił mówić w liczbie mnogiej i tak się mówi. Sprawdzam wszystkie belki, dziury, które powinny być w naczepie, tak jak szef zamawiał, w jakiej konfiguracji. I co? Za chwilę podłączam prąd, sprawdzamy światła. Jestem, naczepka spięta, lecę do Telfs załadować na Austrii i lecimy do... I lecę do Belgii, na Antwerpię. Także zobaczymy, jak to się nam poukłada wszystko. No i wtedy z Antwerpii ładuję powrocik na chatę, żeby przed piątkowym zakazem u Niemca zdążyć. W piątek to bym chciał już rozładowany w domu być, a nawet załadowany już na poświętach. Także no z odbioru naczepki to taki tylko króciutki jak mieliście, <laughs> takie króciutkie streszczenie, o, bo już gadam lelum po lelum, 3 po 3. Ze względu na to, że szybko, szybko, bo to wiecie, załadunek tam do 14, mamy 12:30. 12:30, a mam 82 km podlotu, także powiem wam, że no, brzydko mówiąc, nie miałem czasu na to, żeby teraz chodzić z telefonem i nagrywać w koło tam, jak to wygląda. Ale żeby nie było, wszystko sprawdzone. Światełka, nie światełka, poduchy, hamulec, co, podnoszenie tego, łap, wszystko trybi, dach otwierany był, wszystko jak po masełku idzie. No i wszystko tak, jak było zamawiane. Tak jak boss zamówił, to tak jest. I o to chodzi.
Po wtorkowym rozładunku na Antwerpii zajechałem w środę rano załadować się do portu. Dwie rolki mi wrzucili, takie właśnie jak widzicie teraz. One tam miały gdzieś koło 11 ton, 10 ton z groszem albo 9 i coś, coś w tym stylu. Także to załadowałem i poleciałem z tym do Torunia. Niestety z rozładunku nie mogłem nic nagrać, bo na firmie obowiązywał zakaz nagrywania, także no niestety na adwarze szybko, szybko. Dwa boki trzeba było rozpiąć i jeszcze pasy poogarniać, także no nie tym razem.
Korzystając z sytuacji, że stoję w koreczku, to coś tam wam pogadam. No witam ponownie. 16 kwietnia, godzina 12:55. Ja już załadowany do Polski. W Antwerpii w porcie ładowałem dwie rolki. Zresztą jak widzieliście przed chwilą na przebitce. Załadowałem to i lecę do Polski. Dzisiaj, żeby jak najdalej ujechać. No i jutro, żeby się zrzucić, nie? Na 14 awizacja jest, także wjeżdżam, rozjeżdżam. Zrzucić. Powiem wam szczerze, że wczoraj to jedyne co ponagrywałem to kawałek drogi, nic więcej. No był młyn. Wczoraj w sumie nockę ruszyłem, bo w poniedziałek doleciałem pod Ulm do Niemca i we wtorek o 2:10 startowałem. Wystartowałem, poleciałem się zrzucić do Belgii. W sumie ja mówiłem, że Antwerpia, ale to w okolicy Antwerpii, bo to było do Duffel. Taka wioseczka, bym powiedział. Ale bardzo, bardzo przyjaźnie akurat dojazd do firmy i na tej firmie w miarę, nie? Więc generalnie spoko, poza pośpiechem. No, a i w ogóle małe sprostowanko, bo znaczy już wam tłumaczyłem to z tą naklejką na Austrię, gdyż ja nie jeżdżę na Austrię, tam raz tylko duplikat naklejki pobierałem. No i chciałem kupić nową naklejkę, a pani się mnie zapytała, czy mam. No i pokazałem zdjęcie, bo sobie zrobiłem. I mówię, że mam taką, ale że firma się zmieniła. No i pani mi wytłumaczyła, że Że to nic nie szkodzi, bo naklejka jest przypisana do auta, nie do numerów rejestracyjnych, tylko do auta. Czyli wywnioskowałem, że na podstawie numeru VIN jest przypisana, nie? No i w sumie co, podleciałem do burgera, <laughs> wrzuciłem, <laughs> podpiąłem naczepę, posprawdzałem wszystko, tam też, kurczę, liczyłem na to, że będzie fajny materiał. Fajny materiał byłby właśnie z odbioru naczepki, ale no to czas gonił, bo jeszcze załadować trzeba było się tam do tej 14 i to tak wam powiem, że no kiepsko, kiepsko. Jestem troszeczkę, może nie tyle, że zły, ale delikatnie rozczarowany, że tak wszystko mi się to spieszyło, że ten filmik no, miał być fajny, a no wyjdzie jak wyjdzie, tak powiem. No i dużo ogólnie na przebitkach będzie drogi z Austrii. No tutaj też coś ponagrywałem, ale mam tyle tej drogi z Austrii, że stwierdziłem, iż powrzucam po prostu na przejścia. Tak więc ja kulam się dalej w tym koreczku.